Cześć, tutaj Martyna. Chciałabym zaprezentować oraz opowiedzieć historię obrazu widniejącego za mną. Jest to obraz religijny Matki Boskiej Chodyszewskiej. Ma on około 96 lat. W obrazie w tym zostały wymienione ramy, ponieważ stare zaczęły się już kruszyć, a chcieliśmy, aby obraz został w naszej rodzinie przez jak najdłuższe lata. Zaczynając od początku. Moja praprababcia Władysława Stańczuk należała do koła Żywego Różańca Franciszkanów. Składał się on z żywych róż. Każda róża posiada 15 osób, z których każda odmawia codziennie jeden dziesiątek różańca, czyli jedną tajemnicę połączoną z rozważaniem. W ten sposób odmawiany jest w róży codziennie cały różaniec, 15 tajemnic. Nieodmówienie tajemnicy w danym dniu powodowało utratę jej zasługi. Władysława była jedną z żywych róż franciszkanów. Była oddana modlitwie przez całe życie, dlatego też udała się na pielgrzymkę do Chodyszewa, aby adorować przywrócony obraz Matki Bożej Chodyszewskiej. Przywrócony, ponieważ w roku 1915 odbyło się wywiezienie cudownego obrazu Matki Bożej Chodyszewskiej w głąb Rosji. Jednak w 1928 roku, w którym to właśnie Władysława udała się na pielgrzymkę pieszą do Chodyszewa, w wieku 42 lat odbył się uroczysty powrót cudownego obrazu Matki Bożej do Chodyszewa. Wtedy również proboszcz ksiądz Antoni Szwaluk rozpoczął zbiórkę na odbudowę nowej świątyni. Informacje, które przedstawiłam teraz, były na stronie Chodyszewa, ponieważ moja babcia nie posiadała aż tak ogromnej wiedzy na temat właśnie tego obrazu i historii Chodyszewa. Z opowieści jednak mojej babci dowiedziałam się, że Władysława chciała wesprzeć odbudowę świątyni duchowo, jak i materialnie, dlatego podczas tej właśnie pielgrzymki zakupiła właśnie obraz widniejący za mną. Warto też wspomnieć, że moja praprababcia, należąc do koła Różańca Żywych Róż, mogła posiadać męża oraz mieć dzieci. Posiadała ona męża oraz szóstkę dzieci.
Z ciekawostek mogę również powiedzieć, że Władysława nosiła na jakieś okazje większe lub przy ceremoniach ważnych w kościele nosiła brązowy habit z białym sznurem w pasie. Została tak również pochowana. Dziękuję za uwagę. Niektórzy mogą mnie kojarzyć z poprzedniego roku, jednak dzięki udziale w tym konkursie zaczęłam interesować się właśnie odnajdywaniem historii mojej rodziny. Dlatego też nie poprzestałam na jednej pamiątce oraz na jednorazowym udziale w tym konkursie. Myślę, że ten konkurs to świetna okazja do rozmowy z bliskimi o historii rodziny oraz odnajdywaniu właśnie takich świetnych pamiątek rodzinnych, które tak naprawdę w życiu codziennym możemy widzieć prawie że codziennie, a nie zwracać na nie uwagę w taki właśnie sposób. Dziękuję za uwagę.